Witam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski. W tym odcinku omawiamy, jak w prosty sposób stać się bogatym. Zapraszam serdecznie. Taki trochę podchwytliwy temat i podchwytliwe pytanie. No bo właściwie co to znaczy być bogatym? Niektórzy musieliby posiadać niesamowite majętności, a niektórzy tylko potrzebują mieć święty spokój i już są bogaci. Bogaci może duchowo. Ale nie, oczywiście będziemy mówić dzisiaj o materialnych sprawach, o finansowych, ale spróbujmy sobie tak zdefiniować. Chciałbym, żebyśmy nawiązali dialog. No, ja do Ciebie mówię, ja Ciebie nie będę słyszał, ale porozmawiajmy chwilę. To może umówmy się na początek, że teraz w komentarzu napiszesz, jaka kwota pieniędzy może uczynić Cię bogatym. No, taki majątek, można powiedzieć. Ja rozmawiałem z wieloma ludźmi, wiele osób różnie tłumaczyło. Jednak ci, którzy znają określenie dodatniego przepływu pieniężnego, raczej na tym się skupiali. Uzależniali swoje bogactwo właśnie od dodatnich przepływów pieniężnych. Co to znaczy? Ano, gdyby się okazało, że co miesiąc masz do wydania 6-7 tysięcy złotych na takie codzienne życie, jesteś w stanie to zaspokoić, a jeszcze ci zostaje i możesz realizować marzenia, no to już chyba czyni cię to bogatym. No więc możesz w komentarzu napisać albo kwotę, no nie wiem, dla niektórych będzie to 1 000 000 złotych, dla niektórych to będzie 10 milionów, 100 milionów, miliard, a dla niektórych będzie to dodatni przepływ pieniężny, który jest określonej wielkości. Dla niektórych będzie to 7 tysięcy złotych, dla niektórych 10 tysięcy, a dla niektórych 20 tysięcy. No więc pytanie, jak ty byś widział? Czy poczułbyś się bogatym, gdyby co miesiąc na konto wpływało ci 10 tysięcy złotych? A co by było, gdyby ci wpływało 15 tysięcy? Ja raczej nie myślałem nigdy o tym, żeby mieć pałace i żeby mieć nie wiadomo jaki kapitał, który jest i który jest zainwestowany w takie środki trwałe już właściwie. Raczej myślałem o tych przepływach pieniężnych, o tym, żeby mieć ten stały przepływ pieniężny. No i tak sobie pomyślmy, no jeżeli miałbyś kupić dom nawet, no taki dom o wartości 700-800 tysięcy złotych, który już jest z wyposażeniem 200 metrów kwadratowych, dom i działka 1500 metrów, no nie wiem, czy to sprawi, że już poczujesz się bogaty, bo być może to określenie pasowałoby do każdego, kto posiada pałac. Ale czy aż naprawdę tyle dzisiaj nam potrzeba? Ja sam wiem, co znaczy mieć dom 200 metrów kwadratowych, ile to jest problemów, ile to jest dodatkowych kosztów, nakładów, a ile sprzątania, no i jak to wygląda życie w takim domu, gdzie każdy chowa się po kątach. No 200 metrów to już jest naprawdę duży dom. Oczywiście niektórzy powiedzą, nie no co ty mówisz, 400 metrów to jest dopiero, 600 metrów.
No, ja ostatnio rodzicom sprawiłem prezent. Otrzymali właśnie taki domek 100-metrowy na parterze i 60 metrów na poddaszu i w zupełności jest to dom wystarczający. No ale dobrze, no pytanie, czy to już by Cię satysfakcjonowało? Bo zakup takiego domu w kredycie to jest przepływ kosztowy w okolicach 4-5 tysięcy złotych co miesiąc. Czyli trzeba byłoby mieć 5 tysięcy złotych co miesiąc wpływu, żeby mieć taki dom. No i jeszcze jakieś wymarzone auto. Wymarzone auto, może nie jakieś z górnej półki, ale takie może do 500 tysięcy. Do 500 tysięcy. Takie auto możesz mieć w racie leasingowej już w okolicach 5-6 tysięcy złotych co miesiąc, więc mamy już kosztu 11 tysięcy co miesiąc. No i jeszcze oczywiście życie codzienne, policzmy trójkę, to jest 14 tysięcy. Podróże, no dzisiaj bez problemów można wykupywać wycieczki od 3 do 10 tysięcy złotych na 7 dni, 14, w zależności gdzie, no ale to też nie musisz podróżować co miesiąc, możesz poczekać i podróżować co 2 miesiące na droższe wycieczki albo co miesiąc na te tańsze. No bez problemów robi nam się kwota 20 tysięcy złotych. Ja opracowałem taką strategię, jak w 6 lat dojść do sytuacji, w której posiadasz majątek 2-milionowy, startując nawet od zera, czy przysłowiowych 30 tysięcy złotych. Tak, wiem, rozumiem, możesz nie mieć nawet tych 30 tysięcy złotych, ale w naszym sklepie internetowym skleprentiera.pl jest tam taki webinar, który za grosze dosłownie możesz zarezerwować, wykupić i on opowiada o tym, jak dzisiaj inwestować z zerowym lub niskim wkładem i odnosić sukcesy. I dzisiaj, żeby inwestować w nieruchomości, wcale faktycznie nie potrzeba mieć dużego kapitału, a więc możesz startować dosłownie od zera. Ja w tej swojej strategii, o której przed chwilą wspomniałem, pokazuję, jak powiększać kapitał, jak go podwajać co roku. Podwajać, czyli nawet z tych 30 tysięcy zrobić 60, z 60 120, ze 120 tysięcy zrobić 240 tysięcy, potem 480, potem milion, a potem 2 miliony. 2 miliony zainwestowane w nieruchomości na 9% będą Ci dawać 15 tysięcy przepływu pieniężnego dodatniego co miesiąc, a zainwestowane na 12% 20 tysięcy. No i to jest ścieżka, to jest cel. To jest oczywiście bardzo ciężka praca. Jest to możliwe do wykonania, bo po 5 latach mogę się pochwalić już 10 absolwentami moich warsztatów, których prowadziłem za rękę przez cały proces inwestycyjny. Pierwszego flipa, niektórych nawet później przez kolejne nieruchomości, inwestycje, czyli co najmniej 10 osób, które już te 2 miliony osiągnęły. W odcinkach tutaj na YouTubie, więc koniecznie zasubskrybuj kanał, publikuję już z nimi wywiady. Miałem już kilka wywiadów z osobami, które zarobiły pierwszy milion.
Takich osób będzie coraz więcej, ale i umawiam się już z tymi, co mają na koncie swoim 2 miliony zysków w ciągu 4-5 lat, jak i więcej. Więc zachęcam do zasubskrybowania kanału i oglądania. Koniecznie oczywiście zaznacz dzwoneczek, aby Cię informował o nowych wywiadach, bo warto uczyć się na przykładzie innych. Przez te 5 lat, kiedy prowadzę warsztaty inwestowania w nieruchomości i prowadzę za rękę przez cały proces inwestycyjny, przeszkoliłem ponad 1000 osób i ponad 700 z nich zrobiło już pierwszego swojego flipa. Czyli jak się okazuje, jest to dosyć proste. I co ciekawe, ja w tej swojej strategii pokazuję, żeby w pierwszym roku zrobić 2 flipy i zarobić na każdym po 15 tysięcy. Ale większość z tych osób, z uczestników warsztatów, raczej wyłamuje się z tej strategii i robi to szybciej. Osiąga większe zyski, bo właściwie w pierwszym roku średnia zyskowność na flipie to jest około 40 tysięcy złotych. Czyli są to zyski, które już się osiąga w drugim, trzecim roku. Nie jest to trudne. Jeżeli chcesz, napisz do mnie, to przedstawię Ci tą strategię, albo po prostu wejdź na stronę internetową www.najlepszastrategia.pl, tam w skrócie o tym opowiadam, jak ta strategia wygląda. Zachęcam Cię do tego, abyś zmienił swoje życie, abyś pomyślał, co chcesz w życiu osiągnąć, gdzie chcesz być za 10 lat. Zaplanuj to koniecznie, zakaż rękawy i po prostu ruszaj do boju i działaj. Ci, co działają, osiągają sukcesy. Więc zachęcam Cię do tego, abyś i Ty sięgnął po coś dobrego dla Ciebie i dla Twojej rodziny. Pozdrawiam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski.